Cześć. Nadszedł czas na drugi devlog z projektu SejmStats, czyli aplikacji, która naprawia wszystko, co jest nie tak z oficjalną stroną sejmową i dodaje do tego nowe funkcjonalności. Mimo studiów magisterskich, które starają mi się udowodnić, że jedyne co powinienem robić to sprawozdania, ostatnie dwa tygodnie były wyjątkowo intensywne. Strona doczekała się nowej szaty graficznej, widoku interpelacji, obsługi komisji sejmowych i analizy ich posiedzeń, a także udało mi się dokończyć widok przebiegu procesów legislacyjnych. Przede wszystkim udało mi się jednak przepisać rdzeń aplikacji. Dotychczas dane pobierane były przy uruchomieniu aplikacji i zajmowało to za każdym razem parę minut. W fazie rozwoju aplikacji nie potrzebowałem aktualizować tych danych codziennie, więc nie było z tym problemu. Jeśli jednak chcę, żeby aplikacja była dostępna publicznie, dane powinny być aktualizowane asynchronicznie. Powiedzieć jednak łatwiej niż zrobić. Przykładowo, abyśmy mogli oglądać widok komisji sejmowych, trzeba pobrać dane o komisjach sejmowych i połączyć listy członków z obiektami posłów w bazie danych. Oczywiście często otrzymywane dane są wybrakowane i wadliwe, to też trzeba obsłużyć. Potem dla każdej komisji musimy pobrać dane o jej posiedzeniach, przetworzyć tytuły ich posiedzeń, które napisane są w kodzie H T M L. Jestem przekonany, że jest to kwestia technologii z przyszłości, w której to zapisuje się H T M L w bazie danych. Jak już uda nam się przetłumaczyć kod na tekst, z tytułów trzeba wywnioskować, jakie druki były na posiedzeniu i przypisać obiekty druków z naszej bazy danych do posiedzenia. Tutaj znowu może się okazać, że rozpatrywane druki były w międzyczasie usunięte, więc siłą rzeczy nie ma ich w naszej bazie danych. Po tym wszystkim fajnie byłoby mieć możliwość obejrzenia posiedzenia w formie wideo. Tak więc wyciągamy wideo I D z odpowiedzi, wysyłamy zapytanie o to wideo i dopiero tam znajdujemy link do filmu. Takich modeli w naszej bazie danych mamy kilkanaście. Na szczęście całą tą pracę mam już za sobą. Teraz wystarczy kliknąć przycisk i dane się aktualizują, a użytkownik dostanie informację, kiedy to się stało. Obok tego widzicie przycisk Wesprzyj mnie na Patronite, którego założyłem sugerując się komentarzami pod poprzednimi filmami. Aplikacja na swobodne działanie będzie potrzebowała wkładu około sto złotych miesięcznie. Link do Patronite'a w opisie. Po tych wszystkich usprawnieniach aplikacja jest już prawie gotowa do wypuszczenia. Muszę tylko dodać ekran ładowania i zoptymalizować inteligentne wyszukiwanie. Pod ostatnim filmem zasugerowaliście wiele bardzo ciekawych usprawnień. Parę osób napisało nawet do mnie maila. Wszystkie wasze pomysły zapisuję sobie w projekcie i te co ciekawsze postaram się zarealizować. Moim następnym krokiem będzie jednak dodanie modułu logowania przy pomocy Google, tak abyśmy mogli tworzyć społeczność. Ponadto byłoby super, gdyby ktoś z Was zechciał pisać artykuły w aplikacji. W połączeniu z możliwością komentowania i oceniania elementów na stronie, mogłoby się to przyczynić do stworzenia społeczności, która sama by decydowała o kierunku rozwoju aplikacji.
Z wykształcenia jestem inżynierem danych. Na studiach nauczyłem się, że zebranie danych to tylko początek zabawy. Mając informację, kto wspólnie podpisuje projekty, zasiada w komisjach sejmowych i tak dalej, możemy łatwo zbudować więź powiązań między posłami. Dzięki temu wiadomo będzie, kto z kim sympatyzuje i jacy posłowie mają podobne poglądy. Może zagłosowałbyś na posła A, ale nie odpowiada ci jego osobowość. Wtedy możesz zagłosować na posła B, który znajduje się najbliżej posła A w sieci powiązań. Poza tym można łatwo wykryć, jakie mogą być w przyszłości koalicje, jak partie mogą się rozpadać i tego typu rzeczy.